Witam, <clears throat> witam kochani, garażowa robota Krzyś i moja Astra na warsztacie. Słuchajcie, no wyrywam skrzynię. Tu sobie zabezpieczyłem. <laughs> Silnik. Słuchajcie, firma, która wyprodukowała to, to jest porażka, żeby skrzynię wyciągać, trzeba sanki wyrywać. No ale jakoś pomalutku, pomalutku, słuchajcie, pomalutku wyrywałem sanki. Tak sobie leżą. Długo się nie odzywałem, bo mam też inne zajęcia. To sobie robię po prostu dziennie godzinę i nie więcej. Słuchajcie, dużo postów, dużo tych jest, jak wyciągnąć sanki bez wspomagania. Słuchajcie, <laughs> dla mnie to jest paranoja. I koniec. A dlaczego już mówię? Tutaj śruba się obkręciła. Tego nie mogłem z zawiasu odkręcić. To jest do kabli. To jest jedna rzecz. Zobaczcie. Ta śruba. Ta i tamta. Tamtą widzę udało się odkręcić. Bez problemu. Ale tą to była masakra. A wiecie dlaczego? Bo nie ma sensu, kurde, męczyć się, drzeć palce, ręce, kurwa, kaleczyć. Żeby dostać się do tego, nie ma szans po tej stronie. Po tamtej stronie też ciężko, ale w palcach poszła ta śruba kluczem pneumatycznym. Muszę ją skręcić z powrotem. Co jeszcze? Stwierdziłem, że lepiej odczepić sobie wiązkę kabli i po prostu szybko zrobić sobie to, co miało być zrobione. Czyli po prostu, o kurwa, jaki syfik się wyczyści tutaj ładnie. Cholera, nie zaznaczyłem sobie, jak to było. O, to tak było. O. Praktycznie odkręciłem wszystkie śruby i ładnie wszystko zjeżdża. Więc słuchajcie, nie warto się męczyć dla tej śruby. No może, jakby przód poluzował i tył opadłby, to może by to klucz wsadzić, ale kurwa, męczyć się? Po chuj. Cztery śruby. Cztery śruby. Podkręcane, sanki wyjeżdżone. Tak jak mówiłem, samochód, nie chce mi się tam światło, samochód pod spodem bez rdzy, więc szkoda go na złom oddawać. Podjąłem decyzję wymiany skrzyni biegów z automatu na manual. Tu troszkę będą droższe temat. No i tak mnie taniej wyniesie niż naprawy tej skrzyni. A słuchajcie, temat skrzyni to wam później powiem.
Bo tutaj jest pełny automat. W tym półautomacie ta skrzynia pasuje. Wystarczy tylko bebechy popalać, wsadzać i tyle. A tutaj muszę dokupić sobie skrzynię. Co nie? Może mi doradźcie, jaką skrzynię tu kupić, bo różne opinie są. Z 1.6 i 1.8 chyba to jest taka sama skrzynia, mi się wydaje. Co jeszcze? No i tyle. Zostało mi tylko wyciągnięcie skrzyni biegów. Oczywiście chłodnica jest podparta, pasem złapana. O, już wisi sobie. Walka była ostra, a jakoś wydało się. Przepraszam. Także później sobie to powyczyszczam, pomaluję. Te sanki troszkę powyczyszczam, z rdzy, nie ma co się na tym spuszczać za bardzo. Powiem tak, skrzynia. Czy ją naprawiać, czy nie? Nie wiem, czy jeszcze na razie się stało. Na pewno sobie ją rozbiorę, zobaczę z ciekawości, co pierdolnęło. Słuchajcie, czy naprawiać? No nie. A czego? Bo kurde, jak ja mam kupować używane części, wkładać do skrzyni, to przecież to długo nie pojeździ. Powiem tak. Wszystkich. Jaki to by nie był automat. To jest takie teraz moje zdanie. Jakbym kupował następny samochód automat, to na pewno bym nie patrzył na żywotność skrzyni, bo każda skrzynia kiedyś się skończy, a jeszcze zależy kto jak jeździł, czy była wymieniany olej, wszystko. Prawda? Temu nie wiemy, ile właścicielów był samochodu i w ogóle. Ale moim zdaniem, że jakbym teraz kupował następną skrzynię biegów, znaczy samochód z automatyczną skrzynią, to bym nie patrzył opinię, kurwa, że ta jest najlepsza, tamta zapierdala, ta w ogóle się nie psuje. Nie, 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 każda się psuje. Tylko bym patrzył numery seryjne skrzyni i bym sprawdzał na internecie, czy są dostępne części. Jeżeli są dostępne części, taką skrzynię bym kupił, bo ona tak się kiedyś zestra, wcześniej czy później. Co nie? Ale wtedy rozbieram, zamawiam sobie 1000 zł, 2000, 3000, podzespoły nowe wkładam. Wiem, że nowe to jest. A nie kurwa, ja mam kupować skrzynię za 6000 zł, co nie? Używane składać 5 z jednej. To jest kurwa sens? No nie ma sensu po prostu, bo to nie wiadomo jak pojeździ. Jedynie jeszcze można zaryzykować te konwektory i to też firmy, które to produkują, powinny sprzedawać nowe konwektory, kurwa, a nie jakieś regenerowane, rozcinane i w ogóle. To jest patologia w ogóle po prostu. To jest skaleczenie. To tak jakbyśmy kupili używane sprzęgło w sklepie motoryzacyjnym nowe. <laughs> To właśnie to, no. To jest chore normalnie. Także po wymianie, czytam, po wymianie konwektorów robię 500 km, 700 km, 1000, 2000 km i dalej jest źle, kurwa, pierdoli się skrzynia, więc jaki to jest ten, po prostu śmietnik i tyle, prawda? I koniec tematu jest i sio.
I tyle. Także słuchajcie, znalazłem taką Astrę, tylko daleko jest. Mam 1800 zł z urwanym rozrządem. To kupuję taką Astrę, rozbieram sobie, przekładam, moja praca i tyle. Programowanie to ja tam sobie poradzę, żaden problem z programowaniem. I dalej jeżdżę samochodem, co nie? Czy jest sens pchać w automat? Nie ma sensu, jeżeli my nie mamy części nowych do zakupienia. Na AliExpressie są nowe, ale najważniejsze serca nie ma. Nie wiem, ja słuchajcie, ja zobaczę, ja sobie tą skrzynię rozbiorę, wezmę na stół, zrobię. Tak z ciekawości, co nie? Co tu się stało, że mi nie załącza, co nie? Zobaczę, a jak będzie coś pękniętego, rozsepniętego, to będę widział. To żaden problem jest. I tyle, prawda? Na razie ją wyrwę, zobaczę. Tylko tyle, że moja praca, czas i sio. I w Polsce są, co firmy zajmują się przedkładkami. Wiecie co? Naprawdę, to się nie opłaca się, nie kalkuluje się samemu to robić, prawda? Bo to jest dużo pracy, co nie? Ale niestety mieszkam w takiej dziurze, że po prostu daleko wszędzie mam, więc laweta czy coś to mi zabiło kwotowo, kurna. Żeby mi zawieźć samochód na przykład 400 km, 2 dni robocze, bo tak klient powiedział, że 2 dni mają. 2-3 dni maksymalnie i samochód wyjeżdża, zaprogramowane wszystko, co nie? To ja bym nawet opłacałoby się w hotelu zostać na 2-3 dni gdzieś. Nie wracać z powrotem, prawda, tylko zostać i odebrać samochód, przyjechać sobie. No ale niestety, ja sam to robię. Nic na to nie poradzę. Poradźcie mi, jaką skrzynię tu kupić. Zobaczę sobie jeszcze może w Autodacie, jakie jest numery skrzyń są do tego modelu 1.8. Bo opinie są różne, jeden stawia taką, drugą taką. Ja chcę mieć z 1.8 na 1.8, co nie? Podobno 1.6 i 1.8 to jest ta sama skrzynia biegów idzie. Więc będzie jaka będzie. Na razie czekam na odpowiedź od kolegi, bo mam kolegę na ten autoszrocie, powiedział, że będzie taka Astra z tyłem chyba rozbitym czy coś, to niby zarezerwowałem sobie wszystko, co nie? Ale nic się na razie nie odzywa. Na razie to rozbieram sobie pomalutku. To już wszystko wisi. To już tym nie ma, to już tylko wisi na tych poduszkach. Silnik praktycznie wyjazd by był z całym silnikiem. I tyle. Także zrobimy tak, garażowa robota. Wyszło jak wyszło. Także naprawdę nie męczcie się, nie podwieszajcie sobie tej magdownicy, tego wszystkiego, to nie ma sensu. Zaznaczyłem sobie tam, ustawiłem kierownicę, zaznaczyłem sobie bolca, żeby mi się nie odwróciło, zakreśliłem tam, tam sobie też. Kierownicę zablokowałem, kierownica zablokowana. Także jeżeli nie ruszymy, to będzie wszystko ok, co nie? No i co, umyjemy ją ładnie, wyczyścimy ją ładnie troszkę. No i pójdzie w dół.
I pójdzie dół. Skaleczyłem, nie mogłem ściągnąć to. Gumę skaleczyłem, muszę kupić jedną gumę, wymienić na sworzniu. No i tyle, prawda? Sio. Zobaczymy, pomalutku do przodu, ale tak jak mówię, że długo mi nie było, bo inne roboty miałem. Także wyszło tak jak wyszło. Na razie trzymajcie się, będziemy działać dalej. Co z tego mi wyjdzie.